Kwestia tylko technologii, natomiast
I za wolność naszą i waszą, Prometeizm, Piłsudski, Giedroyć, czyli że musimy dla własnego również bezpieczeństwa.
Apartamenty w sercu Jeżyc.
Sprawia zaprasza. Dni otwarte kamienicy przy kinie w Poznaniu. Premiera sprzedaży czwartego piątego listopada o dziesiątej. Biuro sprzedaży do...
Poczuj moc unikalnych doświadczeń z jazdy Alfa Romeo. Już dziś znajdź swój nowy samochód w salonie lub na salon alfa romeo kropka p l.
Reklama.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Odchodzi w cień. Oczy.
W lewo.
Co ty kurwa? Debil.
Zapraszamy.
Ekonomistami, ale ja bym też chciał zrozumieć, gdzie już jesteście w tej dyskusji. Co to jest z tą bazową? Ona jest ważna? Ona już jest dziesięcioprocentowa ponad?
No, ona jest ponad jedenastoprocentowa.
Tak.
To jest inflacja tą, którą y, wzrost cen żywności, wzrost cen energii. A, czyli oczyszcza się z tych czynników, o których Piotr przed chwilą mówił, y, a, które... Mm,
Ja. Co za kurwa łeb. What?
Skręć w prawo.
Czułych zdrobnień i pieszczotliwych słówek nic nie przychodziło mi na myśl. Błysnęło mi, że nawet gdybym się miał tu zadusić, byłby to najzabawniejszy, najbardziej sympatyczny rodzaj śmierci, jakiego tylko można sobie życzyć.
Mimo braku cukru smak jest doskonały.
No kurwa, normalnyś.
Dziś na Suwalszczyźnie około trzynastu w centrum, do szesnastu w Lubuskiem.
Radio Tok F M.
Palcem ruszyć. Przez cały czas, tygodniami, obawiałem się pośpiechu z ich strony, że mnie wrzucą do basenu, nim stracę przytomność. Widać jednak poświetlają mi na suficie zajączki, mrówki, krówki, robaczki i żuczki.
No, weź się ogarnij.
Czemu? Dostaję gazetę dla dzieci. Mamy rok dwa tysiące trzydziesty dziewiąty.
Kurwa, normalnie?
Ostatnie pięćset lat.
No ja nie mogę, co dzisiaj z tymi ludźmi? No pojebani jacy, kurwa.
Wiele osób ostatnią miarkę nazywa się
Już mówiłem, Liść nie kojarzy, Zgromienie z Wrocławskim Plus Janusz Kowalski and Consortium. No trzęsą tym krajem, no naprawdę.
Pełnienia w bufecie, w damskiej przebieralni oraz na korytarzu. My nie chcemy, żeby ideologia jedynej słusznej partii wchodziła do szkół.
Szanowny panie prezydencie, mam nadzieję, że pan to usłyszy. Chcemy, żeby polska szkoła doceniała różnorodność. Podczas manifestacji
Ty. Żebyś się kurwa spojrzał.
It's everything you are to me.
Kurwa, co ten chuj robi?
You came around and made my senses fly. Shook me up when you took me to the sky. Never thought that I could ever get this high. Shut the door and I can't conceal it. Shut the door anymore, see it. Give me just.
No. Debil. Oho. Piżdżaj. Skurwysynu.
Prace drogowe. Za tysiąc pięćset metrów.
Ja pierdolę. Co za bęcwal, no.
Prace drogowe.
Za tysiąc pięćset metrów.
Takie szklane, mobilne pawilony z drewnianą konstrukcją dookoła mają służyć eksponowaniu kwiatów. Głosów krytyki nie brakuje.
Powiem szczerze, nie za bardzo mi się podoba, ale te tradycyjne.
Kurwa ma.
Znaczy powiem tak, na pewno kwiaciarkom będzie cieplej.
Walczyły się o zadaszenie, no to zadaszenie jest, zgadza się, ale ta powierzchnia jest handlowa, jest za mała, niby.
What the fuck? O ty kurwa ciulu.
Wybuchło to w mediach koło osiemnastej czy dziewiętnastej, tak?
Nie wiedzieliśmy wtedy jeszcze.
W mediach już y, głównych koło dwudziestej, a oświadczenie było o której? dwudziestej czwartej. Także no to, to było, ale, ale rzecznik rządu, to znaczy ja podkreślam, naprawdę rzadko mi się zdarza tą władzę chwalić, ale sposób porozumiewania się wczoraj.
Kurwa jebana.
Do opinii publicznej. Od, jakkolwiek by to górnolotnie, górnolotnie brzmiało, ale może to jest teraz najbardziej właściwe, od naszych sojuszników te głosy solidarności, wsparcia, podkreślenia, że
No co ty odpierdalasz? Co ty pizdasz? Chłopie. Chyba nienormalne.
Poranek Radia Tok F M.
Reklama.
Jaki powinien być idealny S U V?
Taki jak nasz Ford Kuga.
Ej, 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 gdzie?
Świetnie wyposażony, dynamiczny i oszczędny.
Teraz Ford Kuga.
Ha. He, kurwa. Warto było. Kurwa, pojebało cię.
Spierdalaj sobie. Ojej. Co za jemu. I chuj. Co on zrobił? No gdzie, kurwa? Poczekać nie mógł.
Wyglądać o i całkowicie zniszczonego miasta.
Kurwa, co za palant, no.
Coraz wyraźniej zapowiada
Nie, no kurwa.
W tym backgroundzie i gdzieś tam się przepychałem łokciami i próbowałem coś zrobić. Trwała ze mną, była przy tym. Macie kontakt? Sporadyczny. Dzisiaj już też o tym mówiłem do jakiejś rozmowy. No.
Była tam dyskusja, Janusz, dotycząca obsady pozycji środkowego na
Polskiej jest z nami. Panie Radku, czy zna pan słowo infakt?
Oczywiście, że tak.
Co to znaczy infaktować?
Infaktować to prowadzić firmę bez zmartwień.
A ten, kto infaktuje?
Ten wstawia faktury w aplikacji Infakt, a księgowy z Infaktu dba o porządek w księgowości.
Czyli infaktowanie to
Ty kurwa.
Bezobsługowe księgowanie dla firm.
Prawną. Zestaw najnowszych arkuszy z odpowiedziami. Egzamin ósmoklasisty z języka angielskiego dziś w kioskach z Dziennikiem Gazetą Prawną oraz na sklep infor kropka p l.
No i co? Znowu zjedziesz na lewy, pajacu?
Partner wydania wydawnictwo Nowa Era.
Dlaczego wybrałem Opla? Ponieważ ma wszystko. Śmiały design, najlepszy.
Najważniejsze są bankiety i atrakcje towarzyszące, pisze nasz słuchacz pan Piotr. Z rozrzewnieniem wspominam konferencję w Szczyrku.
Kurwa. Kierunkowskazu nie masz, pajacu?
W życiu nie widziałem tylu.
Mądre, kurwa. Kurwa, no kretyn.
Wielka Loża Ekumeniczna, pan profesor Michał Klingel, biskup profesor Maczużnik.
No jedź, kurwa.
Okazuje się, że do jedności droga prosta. Tylko upór kilku, kilkunastu
Niszczenia mienia albo naruszenia nietykalności cielesnej. Prokuratura posłużyła się takim zabiegiem stawiania zarzutów o czynny udział w zbiegowisku, dodając do
Eee... Kurwa.
Nie ma żadnych szans. Kill six M Cs every sixteen miles. Wjeżdżamy na house.
Czego ty kurwa hamujesz? Świetne znaki. Świetne. Akurat tu nie można stanąć.
Pogoda. Dziś śnieg i śnieg z deszczem głównie na północy kraju. Więcej przejaśnień na południu i zachodzie, zero na Suwalszczyźnie, dwa stopnie w centrum, do sześciu na Dolnym Śląsku.
Pędziłem do bardzo dużej szybkości, niestety mięsień mi się naderwał. Miałem przerwę trzy, trzy tygodnie, no i
Chyba nie trzeba przypominać jakby starych e, zarzutów wobec Elona Muska.
Tak.
Każdy już się znajdzie, ale szczególnie teraz.
Grimes również przefarbowała włosy wtedy, <laughs> więc jakby mamy potwierdzenie.
Tak.